Hello.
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 Where we go? Any ideas?
Hello.
Um, let's go maybe vents down.
Okej. Nie lubię tej taktyki, ale dobra. Dlatego nie lubię tej taktyki. No, ilu tam przeszło?
One heaven.
Ktoś już plantuje. Dwóch jest na dole. Nie, nie jest to źle. Ale bardzo obici jesteśmy. No nie ma...
All vents.
Dlatego nie lubię tej taktyki, no. To, to jeszcze szybko sobie zerkniemy. Paka była, można by było forsować.
What now?
I don't know.
I don't know, ramp. Jak kupił.
Ramp? Okay.
No rampę może szybko to skończyć po prostu.
One on the box.
Wow, wow, wow. Weszliśmy w dwóch. Okej, full. Mam nadzieję, że każdy ma. Dobra, każdy ma na fulla. Ok, guys, play slowly. Maybe he rush us. Może skrócą mnie, może wyciągnie się jeden, drugi frag. Już będzie łatwiej. Trzeba przełamanie zrobić. two A, one up chicken room. Ale info nic nie da mnie.
One garage.
O. Nice. Kurde, jest dziura. Watch out, watch out.
One seven. Main, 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 main.
I.
Lobby. Trophy room, lobby.
Come to me.
Dlaczego idzie w rampę z takim H P, jak czyściliśmy A?
Why you had a clock in your hand?
Znaczy własnego, swojego własnego nie mam. Kurde, no nasza runda, no to wyczyszczone, a on się cofa w rampę.
Can you buy for green?
Oj. Nie trafiłem jeszcze. Nie no, jak się człowiek zdenerwuje, to już nic nie wychodzi.
A B P on the silo, someone garage.
dziewięćdziesiąt ramp. Dragon Lorkę ma gościo.
One secret. Secret.
Dragon Lore.
Yellow.
Bardzo zmęczona, ale Dragon Lorka. <laughs> No bogato, kurczę. Nie mam, nie mam. Własnego Discorda nie mam.
We have to go down yellow to your mate.
Kurde, Dragon Lorka. To bardzo zniszczona, ale, ale jest, tak jak mówię. <laughs>
Go, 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 I go to heaven.
I dwóch na dwóch zrobili. Bardzo, bardzo tupią. Ale kurczę. Tylko niech sprawdzi wszystko. Sprawdzaj w te wenty. Drzwi niech sprawdzi. Timing, timing sprzyjał. Ramp, ramp.
Come on, plant, you plant.
He was guy was ramp.
Plant to main.
What the fuck, your mic?
Nice. Nice A W P, man.
Thank you.
Kurde, ładnie. Nie...
I need a drop.
A, ogólnie aplikację, aplikację mam, mam pewnie, że mam. Kurde, nie, nie, wybaczcie, że się tak y, jaram, ale kurczę, nie często się widzi smoczą wiedzę. Okej, zrobiliśmy przełamanie. Jakbyśmy zrobili cztery cztery, to już w ogóle by było super. On tym strzałem...
Uh, please open door.
On tym strzałem trafił w wenty, nie jak ktoś zbili, C T ki zbyli.
Purple.
Z uspa?
Watch out heaven, watch out heaven.
Cover me, cover.
Oczywiście plantują. Oczywiście plantują w jednym miejscu, nie?
Heaven.
A i myślałem, że moje. Że mój frag jeszcze jeden. trzy dwa, kurczę, cztery cztery, nie wiem. Chyba że zrobimy z tego pięć trzy dla nas, no to już w ogóle by było super. Coś tam oni dają info, coś tam. Okej, okej, go this way.
One outside.
Fuck.
Oh, yeah, yeah, yeah. Watch out, heaven.
No, no, I don't watch.
Chicken room. Nice, good job. O, znowu ten bug. Dobra, to w, w przerwie albo po meczyku, ok? Ja nie będę wychodził teraz, wiesz.
Because I got, because I got, because I got.
Musi być fokus, nie?
Let's go outside.
I go silos.
To chyba Polak, nie?
One close. Is that? One more garage.
Teraz mnie zas- zaskoczył z tej rampy.
Uh, one main.
One lobby. Nie doskoczyłem tam, czy to ładny wyskok jest. Dobra, usunę się tutaj, bo mogą mnie z dwóch pozycji ściągnąć. Gdzie ta paka idzie? You go A or B with this bomb?
Bomb is on heaven.
Okay, but where you go?
One behind.
From behind. So yellow.
Outside.
Nie odpowie mi, gdzie idzie. Nawet nie wiem, czy mam iść w maina, czy mam iść.
From ramp. One is ramp.
Plant to me, to main.
Outside.
Main.
Oni plantują tylko w jednym miejscu, nie znają innego, innego miejsca do plantu, nie?
Heaven, heaven, heaven. No sound.
Wow, a co to jest takiego wow? Miałem pomysł, żeby zrobić filmik o właśnie
Let's push on main. Uh, not main, um, on, on A.
o takich, takich y, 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 poradach dla początkujących gra je.
Through the heart and the door.
A K behind you on the ground, green.
O takich początkujących radach, radach właśnie, że, że nie trzeba plantować paki w jednym miejscu, tylko mamy cały site od tego.
What? Where's the refrag? We say
Jaki refrag? Kto ma wiedzieć, co ty robisz?
I say let's push on A. What the fuck? That's a G G.
Kurde, to jest jakiś trader? Dragon Lorka, Spawn. No ładnie, cztery na trzy. Jeszcze coś można z tego zrobić.
One main.
One main, one A side. Kurczę, no jestem dobrej myśli po C T, że to zrobimy, że, że damy radę.
One heaven.
Heaven, a nie na dole patrzy.
Uh, you were where opponent?
Tłupią za bardzo.
nineteen seconds and then the round is over. You need four seconds to plant the bomb.
Jak ładnie tego, jak ładnie tego, tego palaka rzucił.
Okay, fast, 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 fast. I go to heaven.
Dude, you don't have time.
Come on, come on.
Aj.
No time, lol.
Ah, fuck. Dude, why go run?
Why you go everywhere, not on A? How I say.
Przecież raz, teraz tutaj nie ma racji, bo to, że zginął jak raszował, to, to nic nie znaczy, bo nawet nam nic nie powiedział. Zraszował, a potem ma pretensje, dlaczego inni nie
Okay, I go... I go ramp.
I go main, I go main.
zraszowali, jak się nawet nie odzywał.
I'll play A all game. Until I can buy a A W P.
Dobra, to ja idę na rampę. Nie wiem, czy ktoś tam mówił rampa. Ramp?
Oh fuck. All ramp, all ramp.
Not all, one side.
Free.
Okay, full ramp. Better?
Na T K to nie mam szans.
Yeah, it's better.
O, ładna ta pesteczka. Ale trzech na dwóch. Kurczę, dobrze jest kupić tego T K na pistolet.
One ramp, one side.
Nie.
Last ramp.
No i na T K, mówiłem. Trzech gości pociągnął z tego T K. Tym zakupem po prostu wygrał rundę. Dobra, ja to kupuję. Zagram sobie z magiem. Można ich jakoś zaskoczę. W mainie na przykład. Przepraszam, w lobby. sześć trzy. sześć trzy. Nie ma się co stresować. Jeszcze można wrócić. Inferno wróciliśmy sześć trzy. Nie, pomiędzy dwóch. Oni ładnie tam przycisnęli.
Guys, info.
One side.
We kill enemies.
Bomb down in the lobby.
Fuck, one heaven, one heaven, one.
One heaven.
Bomb is on lobby.
Okay, play defense.
Heaven is down.
Mówię, żeby grali defensywnie, bo jest trzech, trzech na jednego, nie?
Maybe one lobby, I don't know.
A przyda nam się ta runda. Ważna runda. Żeby to przełamać.
Green or A K is in lobbies.
Dlaczego go szukają? Po co? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No Clemens aimowo jest średnio, chociaż mimo, że ma dwa razy więcej fragów ode mnie, nie? Nie powinienem tak mówić.
Drop me A V P. Clemens, please.
Belka. Nie wiem, czy to nie jest Polak.
A V P. Thanks.
Tak.
Jak właśnie myślałem po akcencie, że z Polski jesteś.
<laughs> Aż tak łamie?
Nie, ale to słychać od razu, nie?
Nie no, w sumie tak.
One ramp.
One
Okej,
Bomb down here.
secret.
gdzie to? Gdzie ta paka? Gdzie ta paka?
How they could heaven?
Ostatni secret.
Vents.
Where?
Mhm, okej. Okay. Ja pierdzielę. Fail po prostu meczu. Stanąłem na tych pięciu, no. Nie cierpię tych P M-ek i po prostu zdania nie zmienię o tych P M-kach.
I think they will rush A.
Myślę, że zraszują A, tak? No to lecimy to.
Last round was an eco. I don't believe that they push so hard.
O, co to przycięcie? Jakieś czternaście fragmentów. Taktyki na mapach. Powiem ci średnio co do tego, bo ja też mało teamowo gram, nie?
Outside.
A z randomami to wiesz, że ja tu nic, nic, nic nie zrobię, żadnej taktyki z randomami.
One on lobby.
Ciekawe, czy drzwi są otwarte.
Gracie next jak coś?
Bomb outside.
No ja mogę zagrać.
Bomb is outside.
To musi się dodać jak coś.
Po co raszuję? One go up. Ej, tam jest paka.
Jeszcze raz.
Jeden na górze.
Secret. Two lobby, two A.
Dwóch A, jeden na górze.
Two people A.
Last two on A.
Ale widzicie, nie powiedzą mi wcześniej, że jest paka. Inaczej bym zagrał, a nie, się, nie traciłbym tyle czasu. Nie traciłbym tyle czasu na górze, na A.
He was uh, silo, jump down. He took the bomb.
dwadzieścia sześć sekund, nie?
They only have twenty seconds to plant.
That's enough.
They go A.
Hide, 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 hide,
Hide, hide, hide, hide.
Haj.
hide, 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 hide.
Zajebiście.
Hi. Oh, very nice, very nice, very nice.
Bardzo ładnie zagrał.
Good play, good play.
Ładnie, ładnie zagrał. Ciekawe, czy to jego. <laughs> I stanąłem na tych pięciu. Ale wstyd. One go silo.
Outside.
Radio lobby clear. No zabić jeszcze jednego pociągnij. Zajebiście. trzy na trzech mamy.
Bomb down. One is garage.
Last guy on A. Well, one of them.
No poczekam jeszcze na ten B, nie?
Ah, he has an A W P on uh, garage. Bomb is outside.
Mam nadzieję, że pójdą w B.
Maybe, maybe the bomb on... Um,
I mean, his best chances to do this.
no.
I hope they go B.
Maybe go A.
dwadzieścia trzy sekundy, dwadzieścia jeden.
I'm surprised they haven't planted yet. No time. G G.
Można nie, nie strzelając wygrać rundy, nie?
You're so lucky.
trzydzieści, trzydzieści na sto, yeah.
<laughs>
trzydzieści na sto dwadzieścia.
Nice.
Drugi mecz dzisiaj taki, nie?
Drugi mecz to Inferno też na tej samej zasadzie. Oddali za darmo to Inferno. Dwie rundy takie, że nie zaplantowali. Ramp maybe?
Don't push purple, please.
I go back.
Okay, push purple.
No, I go back. More, more. No push, push. No tak, jak fraga już zdobyłem, no to pushuj. Mm, he wait for me.
One more.
Chicken room A, he go A. No i w Famasie full auto to jest tragedia. No kurde.
And one low H P.
Ojoj, dwa na dwa. Yellow. Jesteś byku?
They're not heaven, they're on site.
Ale go zmylił z tym smokiem.
Oh, nice try.
Ale to zrobił z tym smokiem. No ale gdzie nasz kolega? Gdzie nasz kolega z Polski? osiem sześć by było już dla nas.
Sorry guys.
No, nic tam nie będę mówił, nie? Nic tam nie będę mówił.
Yellow, can you drop a weapon?
Może musiał wyjść, nie?
I don't think he's here.
Może musiał wyjść.
Let's just play safe.
Uh, I need a weapon, yellow. Yellow.
Uh, yellow. I am yellow, okay.
Yeah, yeah, you are yellow.
Hm.
Thanks.
Dobra, zagram defensywnie, bo mamy siedem siedem. Flash ramp?
A.
Sorry, ale w firmie miałem manko mało, musiałem, musiałem na kamerę wyjść.
Spoko.
On A near vents.
Bejtowali tą rampę tylko, kurde.
Dobra, rotuję na heaven.
Ten raz ładny meczyk.
Podwórku czysto na razie.
sześć, sześć fragów mam, kurde.
Na A jest.
Zły jestem na siebie.
Two A side.
Now on vents.
One is main. Yeah, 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 yeah!
Board.
Very good.
Te Ninja defuse bez smoke'a. Ale to jest właśnie to, o czym mówię. Nie jest tylko jeden, nie jedno miejsce na plant na mapie. Jakby zaplantowali tutaj, to by wygrali rundę, a tak to przegrali. Także nawet mi ich nie żal. Ok, go back. Nice. No i ładnie, pięć na trzy mamy. No gdzie ja patrzę, kurde. Patrzymy w trzech w jedno miejsce.
No one outside? Fragezeichen.
One outside the spawn lobby.
Okej, okej, don't rush, guys. Bo podjarają się i kurde, nic z tego nie będzie. Dobra, lecę na B.
I go secret.
One main.
I check B.
One outside, one outside.
Paka w mainie, paka w mainie.
Down.
Down?
One down, bomb down.
Mhm.
He's going down.
Yep.
Jakieś przylagowało na końcu, nie?
They were playing.
Ale słyszałem, że on tam zeskoczył.